Tolkien. Dlaczego Tolkien? Dlaczego Tolkien wszedł do kanonu? Bo wszedł, proszę Państwa. Teraz, kiedy czytamy na Twitterze czy gdzie indziej o tym, 1000 orków dziennie ginie pod Bachmutem, nie musimy się pytać, kim są orkowie. Doskonale o tym wiemy. Tak, Tolkien wszedł do kanonu. Bujnie rozwijające się w XX wieku fantasy to oczywiście także Ursula Le Guin, oczywiście Frank z jego kapitalną Dune, oczywiście potem Herbert, ale tylko jeden wszedł do kanonu. Dlaczego? Proszę bardzo, cechy formalne. Język, język Władcy Pierścieni, spójność i pełność świata, który zaczyna się od bajki troszkę dla dzieci, cudownej dla dorosłych, Hobbita, kończy na pełnej mitopei Silmarillionu. Proszę Państwa, każdy może to odczytać na swoim poziomie. Zostawmy dzieciom i nastolatkom Hobbita, a tym, którzy chcą myśleć dalej. Mało znam, ale aspekty merytoryczne. Tam nic się nie kończy dobrze. Frodo ocala Shire, ale ocala nie dla siebie. Ile melancholii, ile smutku jest w tym zakończeniu, kiedy oni odpływają. Ja rozmawiając ze swoimi studentami, ten krótki fragment rozmowy Gandalfa z Frodem, zawsze, zawsze kiedy jest dyskusja ze zwolennikiem kary śmierci, go prezentuję. Władza. Zaczęciem, każda władza demoralizuje, władza absolutna demoralizuje. I przypomnijcie sobie Galadrielę, kiedy Frodo chce jej oddać pierścień. I sam mówi, uporządkowałabyś złe rzeczy, popędziłabyś tego, który chce przegonić mojego staruszka. Na co Galadriela mu odpowiada? Tak, tak. Na początku by dokładnie tak było, ale nie skończyłoby się na tym. Proszę Państwa, w syntetycznym stwierdzeniu to jest stwierdzenie, każdy, kto dostaje władzę nieproporcjonalną, większą niż ta, którą może zdzierżyć, ta władza go zniszczy i pożre. Spójrzcie na postać Golluma, wzbudzającego litość, wstręt, ale i fascynację, i współczucie. Tak, jest geniuszem. Ten geniusz wziął też uniwersalne, biblijne motywy życia ludzkości. Weźcie na przykład motyw potopu w Silmarillionie, weźcie z kolei macbetowski motyw lasu Birnam w postaci entów niszczących Isengard. Wpisał się w ogólne imaginarium ludzkości wspaniale i przeszedł do kanonu. A pierdzielenie różnych tych, którzy mówią, że naukowcem nie jest Harari, bo Harari jest popularny, tak nie ciuła punktów. Praca o tym, co A napisał o B, co C napisał o D i za to 10 punktów, za to 20. Tak samo Tolkien, bo jest popularny. Na to to mogę odpowiedzieć. Dlatego wszedł do kanonu. Tak. Tak samo jak wszedł Szekspir, jak weszły stare święte księgi ludzkości, jak Biblia.